I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapę w górę, 50 łapeczek w górę dobijamy i będzie kolejny odcinek na moim kanale. Co dzisiaj będziemy robić na odcineczku? Dzisiaj sobie kupimy kolejnego opresora, mam już 3 opresory w swojej kolekcji, 2 opresory MK1 i 1 opresor MK2. A teraz powiększymy kolekcję, będę miał 2 opresory MK2 i 2 opresory MK1, czyli będę miał 4 opresory. Gdyż jest promocja i dużo, bardzo dużo osób, dużo widzów się pytało, ile kosztuje tuning opresora, ile musi uzbierać na tuning. Teraz się dokładnie dowiemy, przeliczymy to. Dobra, gdzie by tu go wcisnąć, gdzie by go tu wcisnąć? Dobra, nie wiem, gdzie go tu wcisnąć. Nie ma. Nie ma miejsca. Nie ma. O Jezu. Gdzie ja go tu mogę wcisnąć? Dobra, tu go wciśniemy. 2 047 500 poszło z mojego konta. Ulala, sporo kaski, no nie powiem. Dobra, a więc zaraz się widzimy, ja szybko tam podjadę i poczekamy, aż przyjdzie opresor, bo chyba tu jesteście tylko, żeby zobaczyć, ile kosztuje tuning, a nie oglądać, kurde, odcinek, jak sobie jadę do garażu, no to pach. A więc ekipa, jesteśmy już przy opresorku, nówka sztuka dopiero co zamówiona i się przebrałem trochę, bo usłyszałem, że koronawirus panuje w GTA, to się przebrałem. I patrzcie, co mam na rękawie, patrzcie, mam koronawirusa na rękawie, oh no, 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 no. Dobra. Więc to jest nowiutki opresorek, zamawiamy sobie właśnie Terrorbyte'a, duże pojazdy, zamów Terrorbyte'a. I mam na koncie równiutko 5 milionów i zobaczymy, ile wydam na koszt, w ogóle koszt upgrade'u opresora na stan bojowy, stan maksymalny. Mam równiutko 5 milionów i zaraz zobaczymy, ile mi z tego zostanie. W ogóle ty, on ma działkę na start, lol. Dobra. Gdzie jest mój Terrorbite? W ogóle w Terrorbite mam kolejnego opresora MK2 mojego. No to ciekawe, co ja z nim zrobię. Dobra, odeślę go do bazy, to, a tego pójdzie tutaj, dobra. Para, pa, pa, pa. Dobra, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Dobra, mamy opresora i pierwsze co to tak. Wchodzimy w warsztat, pancerz, dobra, 50 tysięcy poszło. System, no to oczywiście się przyda jakiś o, różowy dymek, 68 500 kolejne. Silnik, kolejne tysiące, kolejne. Światełka kolejne. Oznaczenia. Jakiś bojowy się przyda. O, ładne, kolejne tysiące. Lakierowanie. Dajmy jakiś taki ładny kolorek. O, różowiutki, elegancko. Kolejne tysiące.
I kolejne tysiące. A tutaj za darmo. Sprzedać możemy go za marne grosze. I rakiety. O, rakiety są aż takie tanie? Naprawdę rakiety są takie tanie? Rakiety kosztują 180 tysięcy tylko, lol. Serio? No nie powiem, no tanizna. A więc tak ekipa, na calusieńki tuning opresora do stanu bojowego z rakietami, jak widzicie. Ja myślę, że te rakiety są drogie, no bo z tego co pamiętam w dniu premiery to te rakiety kosztowały grubo ponad 500 tysięcy dolarów. To myślę, że one tak około miliona teraz kosztują, bo Rockstar co chwilę robi coś przy tym opresorze, a one są aż takie tanie. Wow, no to nie wiedziałem. To ekipa, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie suba, łapę w górę. Tak jak już mówiłem, 50 łapeczek w górę i kolejny kozacki odcineczek wlatuje na kanał. I na całkowity koszt opresora wydaliśmy niecałe 650 tysięcy, więc jak dla mnie to są śmieszne pieniądze, 650 tysięcy na tuning opresora, wow, no. Moim zdaniem to są bardzo, bardzo, bardzo śmieszne pieniądze, gdyż taki tuning kiedyś kosztował więcej, a nam nie zwrócili pieniędzy, więc to jest tak trochę nie fair. Więc napiszcie, co o tym sądzicie, czy powinienem zwrócić pieniądze, czy nie, bo ja sam dobrze pamiętam, że na początku płaciłem <laughs> prawie pół miliona, czy tam ponad pół miliona za te głupie rakietki, więc nawet mam to gdzieś nagrane, więc jak to znajdę, to wam tu wkleję, więc trzymajcie się i cześć!